Dostałam dzisiaj przesyłkę od mojego taty, który napisał, że otworzył szafę, do której dawno nie zaglądał i gdzieś tam bardzo, bardzo daleko i głęboko pod innymi rzeczami zobaczył plik papierów i kiedy go otworzył, znalazł najdłuższy rysunek, jaki kiedykolwiek widział. I to jest najdłuższy rysunek, który ja kiedykolwiek zrobiłam. To jest rysunek, który ma trzy metry. I tak wygląda.
<laughs> Tak wygląda po rozłożeniu. I zobaczmy, co się na nim dzieje. Jest to scena, <laughs> jak widać, podwodna. W ogóle nawet nie pamiętałam, że to zrobiłam. Zacznijmy od początku, bo są różne napisy. Więc ym, zwróćcie uwagę, na dole buja się rybka na huśtawce. Tutaj y, rybki bawią się w chowanego. Pałka za pałka, dwa kije. Kto się nie schowa, ten kryje. Chyba tak to było. Tutaj nawet jest pewna historia miłosna. Kochana, czy nosisz swój pierścionek zaręczynowy? Oczywiście, odpowiada rybka. Tutaj widzę, pan ryba próbuje podrywać inne rybki. Tutaj przewodnik oprowadza wycieczkę. Tutaj dwie panie ośmiornice na dole rozmawiają o tym, jakie miały miłe spotkanie z pewnym panem ośmiornicą. Tutaj y, samotny pan ryb w poszukiwaniu przyjaciela płynie. Pan ryba zastanawia się, co by tu podciąć. Och, nawet oświadczyny są. Zostań moją żoną, a ona odpowiada, że się zastanowi. Oj, tutaj się... I tu dwie y, panie y, pijawki doszły do końca rysunku i do końca smoka. Był rok pewnie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, może tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Nawet nie wiedziałam, że coś takiego kiedyś zrobiłam. Myślę, że o, cześć Alberciku. Cześć kochany. Myślę, że myślę, że to jest dobry pomysł, żeby może spróbować zrobić coś takiego jeszcze raz. A to jest Albert Einstein.